Z Ewangelii według świętego Mateusza. O północy zaś rozległo się wołanie: Pan młody nadchodzi, wyjdźcie mu na spotkanie. Yy, tak mi się wydaje, że ta dzisiejsza Ewangelia jest głównie o czuwaniu, głównie o, o takim wytężonym czekaniu, o tym, że każda chwila naszego życia ma być takim yy, momentem napięcia. Czy już przyszedł, czy już jest blisko, czy jestem gotowy, czy jeśli On teraz przyjdzie, to czy będę miał przy sobie światło, czy będę yy, godny wejść z Nim na Jego wesele, czy jestem przyjacielem oblubieńca. Tak, yy, świat nam mówi: żyj bez napięć, yy, rozluźnij się, żyj po swojemu. Yy, a Jezus i Ewangelia mówią, to napięcie jest ważne, to skupienie na oblubieńcu, na Jezusie, to czekanie wytrwałe, to, to wyczekiwanie pełne takiej wewnętrznej mobilizacji jest szalenie ważne w naszym życiu Ewangelią. Do zobaczenia jutro.